O! Jak się tu znalazłem? Co to jest? Już blisko. Już bardzo blisko. Cholera. Nie! A!
Wszystko w porządku?
Tak. Przyśnił mi się koszmar.
Ciężko tu odróżnić, co jest koszmarem, a co realnym światem.
Daleko jeszcze na ten wewnętrzny pierścień?
Już blisko. Bardzo blisko.
Co powiedziałeś?
No, że już jesteśmy blisko, a co?
Ach, nic, nieważne.
Dobra, ruszamy.
Co to za miejsce?
To tak jakby bufor pomiędzy dwoma pierścieniami.
Może nam coś tu grozić?
Nie zadawaj durnych pytań.
Ale...
Często słychać te wybuchy.
Jesteście pewni, że ktoś za wami nie idzie?
A niby kto ma za nami iść?
Nie wiem, pytam dla pewności.
Nie, nikt za nami nie idzie.
W porządku. Po drodze zajrzymy jeszcze do stacji przekaźnikowej.
Po co?
Są tam mapy, być może broń.
O kurwa. Nie mamy już odwrotu.
I tak nie mieliśmy gdzie wracać.
Mów za siebie.
Regle i tak w końcu by ci tam dopadły.
Chodźmy. Już doszliśmy do stacji.
Bierz te mapy i wynośmy się stąd. Śniły mi się te korytarze. Coś tu jest nie tak.
O cholera!
Gaście pochodnie. Schowajcie się gdzieś, nie ruszajcie się.
Kurwa.
Uciekajcie!
Dokąd mam biec?
Przed siebie!
Co jest do jasnej cholery?
Anton?
Dymitr, co się stało?
Nie wiem.
Gdzie Daniel?
Gdy się ocknąłem, już go nie było.
No pięknie. Jak się stąd wydostać?
Kraty są otwarte.
Otwarte? Dziwne. A gdzie pochodnie?
Nie ma.
Nie wiadomo, skąd się tu znaleźliśmy. Nie ma z nami Daniela, nie ma pochodni. Nie wiemy nawet, gdzie jesteśmy. To jakiś obłęd. Wiesz co? Śniło mi się, że biegliśmy tamtym korytarzem. Potem były te drzwi. Blask znalazłem się nad jakąś wielką przepaścią i była tam jakaś zjawa czy coś i powiedziała mi już blisko, już bardzo blisko.
Ale blisko czego?
Nie wiem.
Wiesz co, lepiej nie wiedzieć. Musimy teraz stąd wyjść.
No dobra, zobaczmy, co tam jest. Ściany jak w bunkrze.
Jak w kompleksie badawczym.
To jest o wiele większe od kompleksu badawczego.
Anton! Działające radio!
Gdzie?
Tutaj!
Jesteśmy ocaleni. Tom nam pomoże. Hej Tom! Tu Anton.
Tom, jestem tu z Dymitrem. Musisz nam pomóc. Tom! Jesteś tam? Cholera.
I co teraz?
Jesteśmy zdani tylko na siebie.
Jak dotąd sobie radziliśmy, to co, teraz nie damy rady?
Masz rację. Nie damy się tak łatwo zabić. Chodź, Dymitr. Musimy znaleźć jakiś punkt orientacyjny.
Dobra.
Dymitr! Widziałeś to?
Co?
Tu zjawę! Stała tam, na wprost od nas.
Anton, o czym ty gadasz?
Tu przed chwilą coś stało.
Wszystko w tym w porządku?
Ech, może to zmęczenie.
Powinniśmy trochę odpocząć.
W porządku. Parę godzin nas nie zbawi. O. I jak się spało?
Anton, tu jest świeża krew.
Faktycznie.
Oni gdzieś tu są. Psia krew!
Spokojnie. To radio.
To już chyba się nie odezwie.
Zauważyłeś, że wszystko tu chce nas złamać psychicznie?
I całkiem dobrze mi to wychodzi.
Idziemy stąd do cholery.
Zwróciłeś uwagę, że tu jest coraz cieplej?
Skoro jesteśmy parę kilometrów pod ziemią, to się nie dziw.
Anton!
Co?
Chodź tu na chwilę. Patrz!
Gdzie my jesteśmy?